Godzina 22:24. Jest to dobry moment, żeby rozpocząć odcinek. Zapraszam serdecznie do oglądania. Trochę nabrudziłem, muszę wreszcie poodkurzać. Od razu lepiej. Kurde, położyłem kąpielówki i okularki. A, wyschnie. Standardowo z rana kawka. Dzisiaj, nagrywając ten odcinek, jest weekend. I może znajdę w jakimś miasteczku jakiś park, czy może przy jakimś kąpielisku więcej ludzi i wreszcie stół darmessingu wystawię. Wypadałoby już się posiłować. Szybko piję kawkę i lecę, bo ładna pogoda, słoneczko, jest naprawdę pięknie. I w przeciągu też wypadałoby w końcu poodkurzać. Powiem wam, ta gumowa wycieraczka sprawuje się świetnie, bo nawet jak wczoraj padał deszcz i w butach mokrych tutaj stawałem, no to dzisiaj wystarczyło, że ją wyciągnąłem na 3 minuty na świeże powietrze, trochę przesła, dwa puknięcia i już jest gotowa do użytku. Wjeżdżam do większego miasta, no i obserwuję, gdzie jest jakieś skupisko ludzi, żeby ten stół wystawić. No w mieście nikogo, nawet w parku nie było. Jadę teraz 28 km na duże kąpielisko z kempingiem i może tam dorwę jakichś siłaczy. A średnie zużycie zjechało do 9,4 litra na setkę. Okej, dojechałem na kemping. Nowy parking, odnowiony w ogóle, jest naprawdę, naprawdę gigantyczny. I tutaj widzę, że jest woda darmowa i sobie na pewno naleję. A tutaj proszę, chyba dla kamperów, żeby spuszczać ścieki. No oczywiście. I jest woda. I darmowa, także napełnię sobie ze dwie piątki. Darmowa woda. A tam darmowy prąd.
Albo wiecie co, tak pomyślałem, wezmę 4 bańki. To mi starczy już spokojnie do spotkania z widzami z Norwegii. Ależ pięknie. To jest czynność, którą uwielbiam w kamperze, to nalewanie wody. Na spokojnie. No i system, jaki opracowałem, ponieważ nie zrobiłem odpowietrzenia, to jest po prostu rurka, którą wkładam, która przechodzi przez rurę i bez problemu tak mogę nalać. A tak to wygląda z bliska. No powiem tak, byłem się przejść, praktycznie nie ma nikogo, z kim mógłbym nawiązać walkę. Pogoda jest taka, że ludzie się pochowali, także no będę musiał poczekać jeszcze z dzień, dwa, jak będzie ciepło nad jakimś kąpieliskiem albo w jakimś parku. No i wtedy pierwszy raz wystawię stół. Ludzi coraz więcej. Gotuję wodę. Zaraz robię ryż i będzie ryż z gulaszem z mięsa wołowego. Taki słoik sobie zrobię na 2 razy dziś i jutro. Właśnie oglądam sobie meczyk i mam taki widok za oknem. Przyjechałem w takie przepiękne miejsce. Jest tutaj kąpielisko, także z rana sobie popływam i może wreszcie ten magnes zwoduję, zobaczymy. Sam jestem ciekaw, jak to miejsce wygląda. Nikogo nie ma, mimo że jest weekend, ale bardzo mocno wiało cały dzień. Także ludzie się pochowali. Ale piękny teren, zadbany. Trawka świeżutko ścięta. Ile mamy ławeczek? Raz, dwa, trzy, cztery ławeczki. Miejsce na grilla. Stengardshult. Jakby ktoś był, to proszę bardzo. Tak to wygląda. Co my tu mamy? Komun, da. Przebieralnie.
No i miejsce fenomenalne. Bardzo mi się podoba. Przez to, że nikogo nie ma. Grill. Może dzisiaj kiełbachy zrobić. To jest fajne w gminach, że zostawiają dla dzieciaków zabawki, żeby miały się czym bawić. O, czyściutka woda fajna. I uchwycę z końca pomostu kawałek zachodu słońca. O, przepięknie. A tutaj od razu wam polecę do waszych kamperów mały śmietniczek. Mały śmietniczek, bo opróżniacie go dość często. A duży, no niestety śmieci, jakie by nie były, skorupki po jajkach wrzucicie, czy kawałek kości i po 3-4 dniach zaczyna śmierdzieć. Dlatego lepiej małe i częściej opróżniać niż duże. Tak mi się przynajmniej wydaje i ja takie rozwiązanie stosuję od samego początku van life'u. Jeżeli chodzi o vanlife, bo sporo widzów nie wie, kiedy ja zaczynałem. Zaczynałem w wieku 11-12 lat, wtedy z wujkiem Volkswagenem Caddy z 97 roku. Jeździliśmy na ryby po Polsce. Na ryby po Polsce, na pstrągi, szczupaki, okonie i różne tego typu rybki. I wtedy dla mnie było pierwsze spanie takie oficjalne w aucie. Później Fiata Doblo kupiłem w roku 2012 i do roku 2024, bo w tym roku również pojechałem na tygodniową wyprawę Fiatem Doblo. Jeździłem w tym Fiacie Doblo i zrobiłem nim około 300 tysięcy kilometrów i zwiedziłem kawałek Europy. I teraz dopiero podróżuję dla mnie bardzo komfortowo w dużym aucie, jakim jest Fiat Ducato. Także dla mnie vanlife to jest pół życia i polecam każdemu spróbować tej aktywności. A teraz przed snem zaleję sobie czarnuszkę. O czarnuszce, jakbyście chcieli, to sobie poczytajcie. Ja stosuję i chwalę sobie. Dobra, piję szybko czarnuszkę, idę potrenować i ujęcia w kolejnym dniu.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
Kolejny dzień, pogoda mocno się zmieniła, jest tylko 16 stopni z rana. No i pada deszcz, pada deszcz i będzie tak padał prawdopodobnie do godziny 16, po czym będzie luka pogodowa dwugodzinna między 16 a 18 i później znowu. Także pierwsza rzecz, zaraz wezmę prysznic i dzisiaj jest dzień, kiedy postanowiłem zrobić jednodniową głodówkę, czyli sama woda przez cały dzień, a w zasadzie nawet to nie będzie jednodniowa głodówka, bo dzisiaj będzie powiedzmy 24 godziny, do jutra do śniadania, to powiedzmy, że może być nawet 26-28 godzin. I dlaczego ta głodówka? Ja tam doktorem ani lekarzem nie jestem, także jak chcecie poczytać głodówka na samej wodzie jednodniowa, możecie śmiało, macie w internecie wszystkie informacje tak perfekcyjnie opisane. W skrócie o co chodzi? Organizm odpoczywa, wątroba, trzustka, żołądek, wszystko odpoczywa przez ten czas, no bo tak przykładowo trzustka pracuje 24 na dobę przez całe, całe życie i w momencie takiej głodówki sobie ta trzustka odpoczywa. Także pierwsza rzecz, odpoczynek organów. Druga rzecz to organizm w momencie, kiedy nie ma dostarczanych wartości odżywczych, nie ma pożywienia, szuka gdzieś źródła energii. I to źródło energii znajduje w obumarłych, w jakichś takich dziadowskich komórkach i je po prostu zjada. Także usuwane są stare, obumarłe komórki, usuwane są toksyny z organizmu, generalnie organizm się oczyszcza. Jest to bardzo, bardzo zdrowe. Jeżeli człowiek byłby w stanie wprowadzić w swoje życie jako taki stały element jednodniową głodówkę raz w tygodniu, to teraz macie bardzo prostą kalkulację. Weźmy, że przeciętny miesiąc, na przykład czerwiec, raz, dwa, trzy, cztery. No 4, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ale średnio weźmy 4 tygodnie, to mamy 4 dni razy 12 miesięcy, to mamy 48 dni na samej wodzie. I zobaczcie, macie 48 dni w ciągu roku, gdzie duże korzyści dla organizmu i dodatkowo w portfelu zostaje bardzo dużo, no bo cały dzień nie jecie, także myślę, że taka głodówka jednodniowa raz w tygodniu Kontynuowana przez cały rok sprawia, że pieniądze zaoszczędzone na pożywieniu możecie przeznaczyć na bardzo, bardzo fajne wakacje. No dobra, także zaczynamy dzień, dzisiaj tylko woda, no i zobaczymy, <laughs> co dzień przyniesie. Na razie deszcz, na szczęście jest duży bus i mogę sobie tutaj coś porobić, pomontować, pochodzić, pooglądać filmy. W Doblo pamiętam, jakie to było męczące, że człowiek cały dzień leżał, nie? Też z ciekawości będę wypijał przed kamerą szklankę wody, każdorazowo, kiedy zachce mi się pić albo będę głodny, po to, że na koniec odcinka zweryfikuję, ile tych szklanek wypiłem, no bo tak to myślę, żebym nie zapamiętał, zawsze to się zapomina, a tak będę pamiętał, żeby włączyć kamerę i przed kamerką <laughs> wasze zdrowie. Zimna ta woda. Włączyłem webasto, bo kurde, ta różnica teraz jest mniej więcej 10 stopni, bo wczoraj miałem w busie 25, dzisiaj 15, także jest odczuwalna. Dobra, wystarczy. Dobra, ciepło i przyjemnie. Czas popracować na tym małym przedmiocie. Na razie minęła godzinka, odkąd wstałem. Czuję się bardzo dobrze. Za jakieś 2 godziny ma przestać padać, także jakiś spacer zrobię po okolicy. No i pomyślę, gdzie się dzisiaj przemieścić. Jeżeli chodzi o sieć LifeCell, już mogę mieć pewne zdanie. No słuchajcie, używałem tej sieci we Włoszech, na Sardynii przez 2 miesiące łącznie i teraz w Szwecji. I tutaj w Szwecji wiedziałem doskonale, bo korzystałem z dwóch sieci. Z roamingu w Plusie, z polskiej sieci i z sieci Comviq, sieci szwedzkiej. I patrzyłem w zeszłym roku w dwóch miejscach, gdzie nie miałem zasięgu ani w Plusie, ani w Comviq. W LifeCell mam 2-3 kreski. Także dla mnie jest to najlepsza sieć, z jaką miałem do czynienia. Dziękuję serdecznie widzom, którzy mi tą sieć polecali od samego początku. I nawet w Szwecji jest tańsza, bo 100 gigabajtów LifeCella kosztuje mnie około 125 zł, a Comviq 138, także nawet jest ciut tańsza niż w Szwecji, no a zasięg jest zdecydowanie lepszy, także mogę polecić, jeżeli podróżujecie po Europie, to jest moim zdaniem najlepszy wybór. Dobra, minęło, nie wiem, na pewno z godzina. Głodny się zrobiłem, także wskakuje druga szklanka.
Wykorzystam sobie stół do treningu. Tutaj jest miejsce mocowania podstawy stołu i tutaj mogę zaczepić bez problemu gumę. No i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tak, mam zaczepioną gumę, pozycja startowa i pozycja zwycięska. Można sobie bez problemu zrobić trening, a naprawdę ten opór gumy jest całkiem, całkiem spoko. I mogę trenować szybkość startu, bo przed startem na zawodach tutaj przeciwnik już naciąga. Mam mocny opór na gumie i sobie wyobrażam ready go, ready go, ready go. A mogę jeszcze mocniejszy opór. A równie dobrze mogę zaczepić sobie gumy i wykorzystać albo jako uginanie na biceps, albo po prostu naprężyć i trzymać izometrycznie w kącie. Powiem wam, jestem zachwycony z oporu gumy, bo tutaj ona, żeby kamerka tak uchwyciła, w ten sposób zaczepiona, mogę wykonać ruch pronacyjny, czyli przydatny do walki na tak zwaną górę i nie tylko. I teraz tak. No, naprawdę czuć. Także można zamek i ściąganie plecami trenować. Bo przy walce często jest tak ready go i pierwszy ruch to jest ściągnięcie właśnie plecami, żeby rozgiąć kąt przeciwnika i później dobicie. A jako ciekawostka, jak pada deszcz i jest tak bardzo, bardzo pochmurno, to solar uzyskał maksymalne ładowanie w postaci 58 watów. Ciągle pada. Już jestem głodny, <laughs> także szybko wskakuje szklanka numer 3. Ach. Zimna cholernie po tej nocy. Kolejna szklanka, zdróweczko.
Odcinek pomontowałem i sobie przypomniałem, że nie wziąłem kurtki przeciwdeszczowej. Muszę pomyśleć nad jakąś kurtką przeciwdeszczową i nad spodniami takimi wodoodpornymi. Bo jakbym miał taki zestaw, no to teraz śmiało mógłbym sobie pójść na jakiś dłuższy spacer. Gdzieś tutaj po lasach, po górkach. A tak to, no muszę czekać w busie, aż przestanie padać i tyle. Kolejna szklanka, bo już jestem cholernie głodny. Przestaje padać, także zmienię lokalizację 20 km i tam zobaczymy jakieś ładne tereny. Także, moi drodzy, zdrówko. Mam zaledwie 12 km do fajnego miejsca. Piękna droga przez las, ale powiem wam, że nie widziałem grzybów. Nie wiem, czy to taki rejon, czy po prostu jeszcze tutaj nie ma. Dojechałem. W takim miejscu na parkingu spędzę noc. Bardzo, bardzo ładna plaża. Ration, tak się nazywa. Zobaczcie, ile napadało. Na parkingu dopiero to widać. Miejsce na grilla. Szkoda, że dzisiaj nie mogę jeść, a nawet jakby mógł, to i tak byłby kłopot z suchym drewnem. Także trudno. Piękne kąpielisko. Bardzo mi się podoba. Widoczek super. Fajnie ci ludzie mają, co? Wychodzą z domku na łódeczkę i na ryby od razu. Miejsce bardzo klimatyczne. Las przepiękny. Tam jakieś zadaszenie z ławeczkami. Ekstra. Pójdę tam dalej, zobaczę. No pięknie, zobaczcie z tej perspektywy. I tutaj to drzewo. Ale fajny klimacik. Duży teren dla rodzin z dziećmi, place zabaw. Bardzo, bardzo fajne miejsce. Od razu trzeba sprawdzić, czy są dołki po poszukiwaczach. Tutaj jest bankowo. <laughs> Bo bardzo dużo poszukiwaczy jest w Szwecji. Od groma. Od groma w każdej gminie, w każdym kąpielisku. Także moi drodzy, w tym odcinku to będzie wszystko. Jeżeli chodzi o wodę, mamy godzinę 18, także przypuszczam, że wypiję może dwie, może maksymalnie trzy szklanki. Jak będę montował ten odcinek, to w tym miejscu pokaże się ilość szklanek, jakie wypiłem w ciągu dnia. No i co? Jutro kolejny dzień, a dzisiaj taki spokój i dlatego też zastosowałem tą głodówkę. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.